Cześć, dzień dobry, bądź dobry wieczór. Słuchajcie, zanim zacznę, to sobie skorzystam z takiego fajnego efektu dźwiękowego natury. Dajcie mi dosłownie sekundę. O! Efekt dźwiękowy natury. Mam nadzieję, że to chociaż troszeczkę słychać w tle. Jednocześnie, że mnie niezbyt zagłusza. Bo pada deszcz. A deszcz to zapach wolności chyba. Tak mi się zawsze kojarzył. No i oczywiście chyba zaraz przestanie padać. <laughs> A chciałem mieć jakiś fajny efekt dźwiękowy. Yy, to tak zawsze jak człowiek czeka na przystanku, albo idzie z pracy, albo musi coś po prostu załatwić i idzie, to moknie i pada mocno. Tak teraz, kiedy po prostu chciałbym troszeczkę tego deszczu mieć. Tak kurde, chyba zaraz przestanie padać. No dobrze, nieważne. Moi drodzy, dziś przychodzę do was z ważnym tematem. Z ważnym? Hmm. Jedni powiedzą, że może jednak trochę wyolbrzymiam. Jedni powiedzą, że faktycznie tak, jest to istotne. Ktoś może powiedzieć, że to z lekka przesada, że używam zbyt dużych słów. Pewnie widzicie już tytuł, więc może to troszeczkę przerażać, może to troszeczkę zasmucać. Ale myślę, że jak o tym opowiem, to troszkę się to rozjaśni. Słuchajcie. Rzutem na taśmę. Przegrywamy naszą młodość. Często. Nie mówię, że zawsze. Nie mówię, że każdy, ale myślę, że wielu z nas. I dlaczego tak się dzieje? Nie mówię tutaj o jakichś bardzo ekstremalnych zdarzeniach, o tym, że człowiek się w życiu pogubił, o tym, że jest mu źle po prostu na świecie. Od tego są różni specjaliści, od tego są bratnie dusze, od tego są dobrzy ludzie, żeby nam pomóc. Ale ja nie mówię dzisiaj o tym. Ja mówię o przegrywaniu młodości jako o samoograniczaniu się. O tym, jak często sami sobie nadajemy pewne wymagania, pewne takie restrykcje i bardzo złudne zasady, które często totalnie nie mają odzwierciedlenia w naszym życiu. I ktoś inny by nam tych zasad nie dał, nie nadałby nam ich. I o czym ja tu dzisiaj chciałem pogadać? Słuchajcie, czasami odzywa się w nas głos wewnętrznego krytyka, którego ja troszeczkę w pierwszym odcinku, jeżeli słuchaliście, to go trochę go zjechałem. Trochę go tak obmówiłem, trochę powiedziałem o nich nieładnych słów.
W dobrym celu. To wcale nie jest dobrze, jak powiedziałem, słuchać się tego krytyka wiecznie, ale też nie jest źle wyciszać go zupełnie. Bo jakby ten wewnętrzny krytyk, kiedy on działa w granicach zdrowego rozsądku, to on jest naszym sprzymierzeńcą. On nam pomaga. On nam pomaga nie osiąść na, nie osiąść na laurach. On nam pomaga być pokornym wobec siebie i wobec życia ogólnie. Ale oprócz tego wewnętrznego krytyka, yy, zależnie od nas, przesadnie czy, czy nieprzesadnie mówiącego nam do ucha, jest jeszcze taki drugi koleś, który w nas się czasem odzywa. I to jest marzyciel. I marzyciel czasami wstydzi się odezwać. Marzyciel czasami boi się odezwać. I dlaczego wiążę to z tematem przegrywania młodości? Ano właśnie dlatego, że my często tego marzyciela wyciszamy przez całe swoje życie. I to jest bardzo smutne. I to uważam, że jest bardzo złe. I nie odbierzcie mnie jako osoby, która właśnie osiadła na tych laurach i mówi coś, co totalnie przeżyła i w ogóle. Ja codziennie odkrywam siebie na nowo, codziennie jakoś tam buduję relację z samym sobą. Czasami ją zaniedbuję i robię głupstwa, czasami nie chce mi się, a czasami jestem bardzo produktywny i bardzo z tego zadowolony i to jest super. Ale wracając, czasami wyciszamy tego marzyciela do poziomu całego życia i okazuje się, że przychodzi dzień, w którym my nie mamy możliwości realizacji pewnych celów, dlatego że są niemożliwe do zrealizowania. A nie wiem, może teraz słyszycie wiatr w tle, bo już nie pada, ale jeszcze został wiatr. Wiatr też wolność. Dobra, lecimy dalej. Małe przerywniki, ale lubię popatrzeć czasami na pogodę. Lubię na to, co otacza mnie za oknem, pogapić się. Nawet jeżeli to głupie i przez to okno widzą mnie przechodnie i myślą sobie, że jestem idiotą. Dobra, wróćmy kolejny raz do tematu. Słuchajcie, o tym, że mamy zasady w życiu, to wszyscy wiemy. I to jest oczywiste, nie ma co się z tym kłócić, nie zmienimy świata, tak funkcjonujemy, tak wygląda nasze życie. Żyjemy w cywi- cywilizowanym świecie yy, i musimy się z pewnymi faktami liczyć. Fajnie jest mieć w sobie marzyciela, ale ekstremalny marzyciel nie zrealizuje wielu celów. Dlatego troszeczkę trzeba go poskromić. Mimo wszystko. Nie mówię, żeby ściąć mu totalnie yy, szczudła i żeby on był niski i nie mógł w ogóle spojrzeć w niebo. Ale mówię o czymś takim, że jednak rzeczywistość czasami Wymaga od nas pewnych restrykcji. Dlatego, no co ja mam na myśli? Jeżeli ktoś obejrzał sobie Dom z papieru, to nie, o, nie i tak no, zafascynował się tematyką pieniądza i tematyką e, właśnie domu produkującego papier, czyli mamonę. I no to nie, nie zrobi tego w życiu realnym. No nie, nie w naszej rzeczywistości. Musimy jednak znać pewne miejsca na świecie, gdzie my tu się znajdujemy. Pewnych rzeczy nie zrealizujemy. Ale często mamy marzenia do realizacji. Takie, które można zrobić. Cele, yy, poznanie fajnych umiejętności. Tylko mija dzień, jeden, drugi, czwarty, piąty, szósty, rok, dwa, pięć, siedem, dziesięć lat i okazuje się, że nam się trochę życie przeżyło, a to wszystko nigdy jeszcze nie było ruszone. I mamy pretensje i patrzymy w lustro i myślimy, kurczę, wiesz co, wiesz co Anka, wiesz co Błażej? Sorry, takie przykładowe, przypadkowe imiona. Ty jesteś cały czas taki zwykły, jaki byłeś. Ty jesteś cały czas taka, jaka byłaś, a ty miałaś być inna, a ty chciałaś być inna. I co dalej? Co dalej będzie z tobą, słuchaj? Może w końcu zrobisz jakiś krok i może będzie ci lepiej. I słuchajcie, czasami mija młodość. I to przykre. Kilka lat życia poświęciłem na bicie się z myślami, czy fajnie byłoby coś zrobić, czy nie. Naprawdę długo. Przede wszystkim Wpół do ciszy w głowie powstało dużo wcześniej niż powstało w rzeczywistości. Podcasty w głowie gdzieś też na granicy marzeń powstały dużo wcześniej niż powstały w rzeczywistości. Jest wiele takich restrykcji, których my naprawdę... Nasz głos w środku mówi nam: słuchaj, nie wolno, słuchaj, nie wypada, nie rób tego, zrobisz siebie idiotę, co ludzie pomyślą. A właśnie pytanie, co ludzie pomyślą, bo po pierwsze, nie powinniśmy zanadto przejmować się opinią tych ludzi i wiem, że to często są puste słowa, bo ja w wielu przypadkach tą opinią ludzi się przejmuję, bo ona jest albo dla mnie ważna, albo totalnie nie, niezależna od tego, na, jaki ja mam wpływ na to, co ja o tym myślę, bo nie każdy jest odporny, nie wiadomo jak, psychicznie. Nie każdy umie silić się na kontrowersje. I często my sobie w głowie mówimy: nie, nie rób tego, proszę cię, nie, wstyd, siara, nie, proszę, ogarnij się. I gdybyśmy tę samą myśl, to samo marzenie powiedzieli komukolwiek od nas z rzeczywistości naszej, powiedzieli: ej, słuchaj, mam taki, takie marzenie, żeby zrobić to, to, to i to. I ktoś by nie powiedział wcale, tak mi się, tak mi się wydaje. Ej, stary, nie, co ty, wstyd, siara. Tylko ktoś by powiedział: ej, fajne, weź spróbuj, zobaczymy, jak ci wyjdzie. Może to będzie fajne, może, może to ci się spodoba.
I właśnie ten nasz wewnętrzny kolega krytyk sprawia, że ta nasza młodość przelatuje przez palce. I wiele rzeczy, na które byśmy chcieli sobie pozwolić. Pal licho, o co chodzi, bo to zależy od ciebie, o co ci chodzi w środku. To my tego nie robimy, bo czujemy własną wewnętrzną restrykcję. I to często nas w ogóle boli później. I mamy w głowie, kurczę, czas przeleciał przez palce, już tego nie zrobię, nie mam już takiej możliwości. O czym właściwie mówię? Tak jak już wam wspomniałem, mówię tutaj o stronie, mówię tutaj o podcastach. Bardzo lubię to robić, bardzo lubię mówić do ludzi, do was. Nawet jeżeli nie słucha tego zbyt wielu osób, zbyt wiele osób, to to jest po prostu dla mnie bardzo, bardzo budujące. Tak też było na przykład z lataniem. Bardzo, to kilka lat, naprawdę kilka lat poświęciłem na to, żeby przełamać w końcu strach przed lataniem samolotem. I nawet nie chodzi o jakiś strach przed katastrofą lotniczą, tylko taki po prostu wewnętrzny krytyk, który mówi: nie masz na to pieniędzy, nie wydasz na to pieniędzy, bo ich szkoda, nie masz w ogóle na to wolnego czasu i nigdzie nie lecisz, bo to fanaberie. A to jest bzdura. Bardzo wewnętrznie chciałem polecieć samolotem gdzieś, gdziekolwiek, poznać kulturę innych ludzi. I zrobiłem to i okazało się, że to było świetne. I że naprawdę tego bardzo, bardzo pragnę w środku. Teraz oczywiście wiadomo, jaką mamy rzeczywistość. To jest troszkę ograniczone, ale te luzowania, one nadchodzą, więc jakby będzie ku temu znowu możliwość i to jest super. Ale to nie tylko to. Jest wiele innych spraw. Na przykład bardzo długo, i to tutaj padniecie po prostu. Wiecie, że kiedyś po prostu stresowałem się iść do kina? Stres przed tym, że ktoś będzie miał sapy, że gryzę na czosa za głośno, że komuś zasłaniam, że, że położyłem w którymś miejscu kurtkę i nie powinienem jej tu kłaść. Taki po prostu strach przed ludźmi ogólny. Tak samo z wyjściem do pubu. Ojejku, bo co pomyślą ludzie, bo ja zamówię złe piwo, bo ja y, tutaj źle wyglądam w momencie, kiedy wyciągam kartę i płacę, bo źle trzymam kufel. Tak, i my tak mamy. Nie mówię o każdym, ale myślę, że wielu ludzi tak ma, że po prostu tak skrajnie przejmuje się opinią innych ludzi, że do nich nie wychodzi, że ogranicza sam siebie w, w jakimkolwiek działaniu, bo się wstydzi. I czas leci przez paluchy. I co dalej? Nikt nie przeżyje za nas życia, a młodość jest piękna. I później im jesteśmy starsi, tym bardziej ograniczamy, yy, tym bardziej jesteśmy z lekka ograniczeni. Ja oczywiście tutaj nie chcę obrażać osób starszych, bo Jeżeli ktoś ma w głowie wiecznie młodego chłopaka, dziewczynę, to wiele rzeczy nadal zrobi. Ale są pewne ograniczenia ruchowe, zdrowotne, yy, finansowe. Dlatego warto z tego życia korzystać. I wiem, że to może i trochę teoria, bo w wielu przypadkach ja te kroki zrobiłem, ale w wielu nadal nie. I wewnętrzny marzyciel prosi, błaga o troszeczkę nieba, o troszeczkę światła, ale krytyk mówi nie. Krytyk zabrania. On prosi, żeby było stonowane wszystko, żeby była linia prosta, żeby nie wyjść poza granicę jakiegoś, jakiejś przy, własnej wewnętrznej przyzwoitości, którą ktoś inny może odebrać, w sensie to nasze marzenie, jako bzdurę, jako absurd, jako coś złego totalnie, coś, co na, sprawi, że nasze dobre imię z lekka zaniknie. A tak nie musi być, bo możemy stać się inspiracją, możemy wreszcie poczuć to życie w pełni i to piękne. Także, moi drodzy, fajnie się zatrzymać, spojrzeć w lustro, pomyśleć, słuchaj, co cię boli od dłuższego czasu, które niewykonane cię boli. Wykonaj je. Po prostu zrób to. Jeżeli nawet bez względu na to, jakiej rangi jest to zadanie, czy to jest, nikt nie wymaga od ciebie szaleństwa. Tu chodzi tylko i wyłącznie o ciebie, o to, jak postrzegasz, o to, czego oczekujesz. To może być podróż pierwsza w życiu. To może być pierwszy w życiu uśmie- pierwszy w życiu uśmiech do ob- kogoś obcego, kogo widzimy na ulicy, tylko dlatego, żeby przełamać tę barierę własnego wstydu i strachu. Po to, żeby siebie testować, żeby próbować, żeby wreszcie wyjść poza granicę własnego komfortu, po to, by było kiedyś lepiej. I to ważne. Zadaj sobie wewnętrzne pytanie. Dlaczego przegrywam moją młodość? I odpowiedz sobie na nie. Jeżeli robisz wszystko, żeby być szczęśliwym człowiekiem, jeżeli spełniasz swoje marzenia, krótko i długoterminowe, to pięknie. To twoja młodość, niezależnie od tego, ile masz lat, bo możesz być w średnim wieku, w podeszłym i nadal żyć swoją młodością, tą wewnętrzną, tą marzycielską. I to piękne. Ale możesz mieć lat dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści i tak siebie wewnętrznie ograniczać, mimo że gdzieś w środku odzywa się ten marzyciel, który po prostu chce, który chciałby spróbować, ale re- wewnętrzna restrykcja zabrania. I w imię czego ona zabrania? W imię tego, żeby życie się przeżyło bez żadnych fajnych zdarzeń? Naprawdę? Czy my tego oczekujemy? Czy po to tutaj jesteśmy? Nie wiem.
Każdy ma jakąś tam definicję sensu, definicję szczęścia, marzycielstwa, definicję po prostu bytu. I każdy interpretuje ją inaczej. Jeżeli nierobienie nowych rzeczy sprawia, że jest ci dobrze i to twój komfort życiowy i naprawdę nie masz żadnych potrzeb, to w porządku. Ale jeżeli bijesz się z myślami, bo czegoś wewnętrznie oczekujesz, a nie robisz tego dlatego, że wewnętrzne ograniczanie, wewnętrzna jakby, no nie wiem, takie hamowanie wszystkiego, co przychodzi do głowy w imię jakiejś tam poprawności, to chyba nie tędy droga, bo obudzimy się z ręką w nocniku. Dobra, moi drodzy, przestało padać, więc ja przestanę gadać. Fajnie było się z wami znowu połączyć i znowu usłyszeć. Dziękuję wam. Trzymajcie się. Nie przegrywajcie młodości. Żyjcie. Trzymajcie się, hej.